Festynów w naszym regionie nie brakuje, proszę Państwa, ale te wydarzenie jest wyjątkowe. Znajdujemy się w Karpaczu, gdzie odbywa się pierwsza edycja Festiwalu Smaków Liczyrzepy. Będzie smacznie, zapraszam.
Jesteśmy współorganizatorem razem z lokalną grupą doradczą Partnerstwo Ducha Gór, to, to zawsze muszę powiedzieć, i mamy wielu pomocników jak Urząd Miasta i, i, i sponsorów. Kiedy powstał pomysł? No, pomysł powstał stosunkowo niedawno, ponieważ urodził się na początku lipca. E, także całość przygotowań trwała intensywne, bo intensywne, ale tylko półtorej miesiąca.
Chyba wszyscy powoli mają dość tego, gdzie tych wszystkich rzeczy, które można spotkać w innych miastach, e, może w troszeczkę innym opakowaniu. Każdy chce się w jakiś sposób wyróżnić i znaleźć coś, co dla niego jest charakterystyczne. Ja myślę, że ten pomysł związany z szukaniem smaków Ducha Gór, smaków Liczyrzepy, właśnie tutaj w Karpaczu, tutaj w Karkonoszach, jest świetnym pomysłem. I zresztą proszę zobaczyć, dziesięć minut temu została ta impreza otwarta, jest tłum gości, są przewidziane atrakcje, a przede wszystkim są ludzie, którzy chcą stworzyć coś, co może być charakterystyczne dla tego regionu.
Jest to nowa forma promocji naszego regionu, forma taka dynamiczna, gdzie każdy z ludzi przyjezdnych, jak również i z Karpaczan, może znaleźć dla siebie coś ciekawego. Zostało to nazwane Festiwalem Smaków. Oczywiście wiadomo, że pod tym kryje się również doskonała kuchnia i doskonałe produkty, które wytworzą tutaj ludzie zajmujący się gotowaniem.
W trakcie tego wydarzenia mamy dwa konkursy. Jednym z nich, po mojej lewej stronie, jest konkurs na najlepszą kuchnię Liczyrzepy. Na czym polega? Już tłumaczę. Za moimi plecami jest stoisko, gdzie każdy uczestnik tego wydarzenia może zakupić talon. Ten talon upoważnia go do zakupu dania na jednym z pięciu stoisk, które znajdują się po mojej lewej stronie. Te stoisko, które zbierze największą ilość talonów, wygrywa. Nie żadna komisja bądź jury decyduje tutaj o wygranej, a sami mieszkańcy i turyści Karpacza.
Co wy przygotowaliście na dzisiejszy konkurs?
Jest to duet rolat wieprzowej z grzybami, z borowikami i drobiowej z żurawiną, podany z kaprysowymi ziemniaczkami i sosem borowikowym.
Sos borowikowy, grzyby nie są tanie. Czy liczycie na to, że mieszkańcy po prostu pójdą sami w las, zbiorą grzyby i będą e, kuchcić sami właśnie takie danie?
Jeżeli chodzi o mieszkańców, to bez problemu mogą sobie takie robić zebrane w lesie, ale niestety my musimy mieć grzyby z atestem.
No właśnie. E, I przypomnijmy, proszę Państwa, każde ze stoisk miało przygotować e, danie w określonej cenie, ograniczonej oczywiście do sześciu złotych.
Do sześć złotych.
No właśnie, a tutaj widzę na talerzu o wiele więcej składników niż e, na poprzednim stoisku. To wasz plus?
Ale udało nam się zmieścić. Chcę, udało nam się zmieścić.
Udało się. Zainteresowanie jak? Duże?
Tak.
Jakie danie konkursowe przygotowaliście na te wydarzenie?
E, Dzisiaj serwowaliśmy jagnięcinę z- zawijaną z boczkiem. E, Do tego były ziemniaki opiekane. Do tego były wszelakie różnego rodzaju e, sosy, na przykład sos e, z e, własny z tej e, jagnięciny tutaj był polany. Do tego pire było z jarzębiny. Tak samo z jarzębiny.
Z jarzębiny?
I do tego pan Paweł tutaj drugi przypomnie, co to jest za syrop. Z sosny, oczywista sprawa.
No, ale danie miało się zmieścić w, w pewnej cenie.
Wszystko to są e, rzeczy, które można po prostu zebrać na polu.
Czyli koszt takiego dania, tutaj pokażemy. To proszę popatrzeć, tak mniej więcej wyglądało te danie. A jak smakowało?
Rewelacyjnie.
Pani Danusiu, co mamy na talerzu? To jest, wiem, danie konkursowe, tak. Ale z czego dokładnie się składa?
Jest to pierog podgórzyński o, ta, o takiej nazwie. Jest to ciasto drożdżowe, a w środku jest smażony boczek z przyprawami.
Ziemniaczki przede wszystkim, gotowane ziemniaki. Przede wszystkim świeży majeranek, świeża pietruszka, to jest podstawa i to, co nam w domu zostaje, to na dzień może być różne. Resztki, tak jak to mówią, czy kiełbaska, czy boczek, ziemniaczki do tego przepuszczone przez praskę, podsmażamy z cebulką i zawijamy w ciasto drożdżowe i smażymy na głębokim tłuszczu.
Nie jest ciężko zrobić takie danie.
Nie, nie, bardzo łatwe danie, bardzo szybkie i przede wszystkim tanie.
Trwa podliczanie punktów, jeżeli chodzi o stoiska. Proszę powiedzieć, jak wygląda punktacja, taka wstępna?
Nie mogę tego ujawniać.
Nie można?
E, niestety, przy, przykro mi.
No proszę, proszę uchylić rąbka tajemnicy.
Nie mogę niestety, naprawdę. E, nie.
Ale no to które danie na panu e, zrobiło największe wrażenie?
Wychodzi na to, że danie z... Danie, które było dosyć tanie. E, w, w, ogól, w ogólnym zarysie.
I tak nie chce pan zdradzić.
E, natomiast, natomiast wszystkie były dobre, ale to tutaj myślę, że ta punktacja za to przeważyła.
Dobrze, to które danie pana zaskoczyło? Bo jednak y, ograniczenie jest cenowe.
Myśl... Zaskoczyło mnie, myślę, danie e, drugie, czyli malinowe trio bodajże. Tam, gdzie był e, syrop z sosny, pire z jarzębiny, to nie jest takie e, standardowe, tak, e, typowe danie. E, reszta, no to pewne klasyki w mniejszej lub większej e, formie takiej, ale, ale tam to było takie najbardziej, najbardziej nietypowe, ekstrawaganckie, rzekłbym nawet, tak.
Tak szczerze, proszę powiedzieć, panie Piotrze, co pan uważa na temat tego wydarzenia?
Tutaj tego naszego konkursu?
Nie, ogólnie mówię o całym festiwalu.
Bardzo fajna rzecz. Bardzo fajna rzecz. Dlaczego? Zawsze może przyjść ktoś. Jesteśmy w Karpaczu, mamy tu dosyć dużo, do, dosyć dużo turystów. Mogą przyjść, poznać naszą kuchnię, poznać nasz region, zobaczyć, co robimy, czego się nauczyliśmy, jak bardzo nasza kultura kulinarna się tutaj zmieszała. Także wszystkie takie, takie konkursy pokazujące kulturę regionu są bardzo mile widziane i myślę, że to jest ten też jeden z tych takich odpowiednich.
No to jako y, uczestnik bądź członek Sudeckiego Klubu Szefów Kuchni, proszę powiedzieć, puścić sygnał w region. Gotujcie, ludzie.
Gotujcie, nie bójcie się, gotujcie i gotujcie tak, jak lubicie, tak jak chcecie i nie sugerujcie, nie sugerujcie się niczym, gotujcie tak, jak wy uważacie za stosowne. Mieszajcie wszystko, co się da, co uważacie. Po prostu się nie bać i gotować.
Za chwilkę rozstrzygnie się inny konkurs. Proszę powiedzieć, na czym polegał, no i jak był oceniany.
My przede wszystkim zajęliśmy się konkursem na Skarby Ducha Gór. To jest tak naprawdę konkurs, gdzie chcieliśmy odkryć i pokazać szerszej publiczności produkty i producentów, z którymi my pracujemy już od kilku lat tak naprawdę, doprowadzając do jakości, do rejestracji, do legalnej produkcji, tak żeby po prostu ludzie mogli wysokiej jakości produkty kupić. I konkurs odbywał się w trzech kategoriach. Pierwsza kategoria to był produkt żywnościowy, druga kategoria e, pamiątka krainy Ducha Gór, tak żeby też turysta mógł nabyć odpowiedniej jakości pamiątkę.
I produkt rękodzielniczy. To może taki bardziej niszowy, ale powiedzmy dla amatorów i wielbicieli rękodzielnictwa. Myślę, że najbardziej taka smaczna, interesująca, jak to na Festiwalu Smaków bywa, no to jest po prostu produkt żywnościowy. I to jest w, ty, w tym konkursie, bo to już jest oceniane, więc mogę zdradzić trochę przed ogłoszeniem już wyników, bo jesteśmy właśnie parę minut przed dosłownie. To pierwsze miejsce w tej kategorii zdobyło salami z Wrzosówki z gospodarstwa agroturystycznego Kowalowe Skały z Wrzeszczyna, to jest gmina Jeżów Sudecki.
Już mogę pani zdradzić tak po cichutku i na ucho, że wygrała pani, jeżeli chodzi o pani salami z Wrzosówki. Jakie to uczucie? Cieszy się pani?
Cieszę się, uważam, że jest to bardzo dobry produkt, bardzo zdrowy. Wymaga wiele pracy. To jest po pierwsze hodowla tego zwierzątka wrzosówki. I dla niewtajemniczonych jest to bardzo stara rasa owiec, która w Polsce jest objęta ochroną zasobów gatunkowych.
Kiedy wam się w końcu pomysły skończą, jeżeli chodzi o Dwór Liczyrzepy, bo impreza za imprezą?
Oj, e, chyba nigdy, chociaż przyznam, że, że jest trochę już zmęczenia. E, rzeczywiście w ostatnim czasie dzieje się, e, dzieje się u nas dużo. No staramy się coś robić, coś, żeby, żeby nie tylko restauracja Dwór Liczyrzepy, ale mamy piękny teren wokół restauracji, jesteśmy położeni w Karpaczu i staramy się też robić imprezy, które będą służyły miastu, turystom, przyjezdnym, ponieważ no, ja uważam, że w jedności siła, jeżeli wszystkie obiekty i podmioty będą się jednoczyć i tworzyć wspólnie imprezy, e, będzie w Karpaczu coraz lepiej, a Obecnie brakuje imprez, mamy dużo miejsc noclegowych, mamy, mamy gdzie spać, natomiast brakuje wypełnienia czasu wolnego dla tych ludzi, no i trzeba go stworzyć.
W ostatnim czasie w naszym regionie politycy zastanawiają się nad produktem lokalnym nie tylko dla różnych lokalizacji, ale także dla miast. Bardzo ciężka sprawa, ale myślę, że w trakcie tego typu wydarzeń jak Festiwal Smaków Liczyrzepy to jest doskonałe miejsce do, na, do odnalezienia tego typu produktu lokalnego. Prawda?
Tak, jest bardzo <clears throat> udana impreza, dużo ludzi, dużo ludzi z dziećmi. Pogoda dopisała i jest czym się poczęstować.
Czyli możemy zaprosić mieszkańców e, na kolejną edycję?
Jak najbardziej zapraszamy, chociaż nie jesteśmy stąd, też jesteśmy przyjezdni, że bardzo można mile spędzić czas.
W takim razie ja tylko się przyłączam do słów e, pana Andrzeja i żegnam już Państwa.
Andrzeja.
Do widzenia.